Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać, co nowego nabyłam w sklepie. Ponieważ ostatnio byłam w Rossmannie, poszłam do półki z końmi Collecta i patrzę, są nowe, nie? No to wzięłam dwa. No i miałam dylemat, jakie wziąć, nie? Wzięłam dwa. Kupiłam źrebaka i klacz dorosłą. Dobra. To jest ta klacz. To jest yy, klacz Pinto. O. Kupiłam kasztanowato srokatą. Była jeszcze gniada srokata, ale tak patrzyłam. Znaczy chciałam wziąć tą gniadą, ale miała tutaj taką plamę normalnie nie do zniesienia, taka prawie czarna na samym środku i to miał każdy model, nie? Więc wzięłam tą, a zresztą to jest... Bo teraz już mi się wydaje, że ona jest naprawdę ładniejsza, bo jest ładna. Co prawda jest mała, jest wielkości Pinto z koni Schleich. Bo duża to nie jest. No, fakt. Yy, mam tutaj porównanie yy, Ogier Kamasz z firmy Schleich. No i jak widać, ledwo co jest od niego większa. A inne konie to jest po prostu masakra. Tak. Yy, nazwałam ją Missa. I przepraszam za sztuczne światło, ale jest na dworzu... Oj. Brzydko. Nie padł deszcz. Mm, dobra. Ogólnie mi się bardzo podoba. Yy, grzywę mam bardzo ładną. Głowę też. No. Ogólnie jest ładna. Tylko że jak na przykład stoi, to się lekko przechyla, ale to jakoś nie za bardzo o, przeszkadza, bo się nie przewraca. Dobra, a drugim koniem, jakiego kupiłam, to jest źrebak rasy pełnej krwi angielskiej. Ojej, chwila, bo ma derkę, założyłam mu derkę. O. Jest kasztanowaty, jest bardzo śliczny. To jest, według mnie to jest jeden z tych Collecta, koni Collecta, które naprawdę jeden z, le-, jeden z lepszych według mnie, jeśli chodzi o źrebaki, źrebaki. Tak, ma na pyszczku gwiazdkę. Cztery, nie, trzy skarpetki. No i tak się prezentuje z nią. Yy, nazwałam go Mentos. Tak. Yy, no dobra. Jest bardzo ładny. Aha, i przepraszam, jeśli jest zła jakość, dlatego że nagrywam z tableta i dlatego widać połowę mnie. I poduszkę z tyłu, i kanapę, i tapetę. <laughs> I na ścianie, dobra. No. I to było na tyle. Aha, chwila. I jeszcze ostatnio znalazłam u babci w domu takie pudełko.
Czy koszyczek, to co tam jest? O. Się tak otwiera. I tutaj w środku ma akcesoria. Tak. Aha, i znalazłam w domu maszynę do szycia. I tak, chwila. Zrobiłam parę czapraków. Bardzo ładne według mnie, mi się podobają. Trzy dokładnie. Tak. To jest jeden. To była moja pierwsza próba. Jak widać, za ładny to on nie jest. A pokażę może dla niej. I on go się zakłada tak. O, w ten sposób. O. Drugi to jest taki, cały różowy. Też właśnie z takim obszyciem. To czaprak jak czaprak, taki zwykły, z filcu, nie? Yy, I według mnie najbardziej udany to jest taki. O. Też ma obszycie filcowe. Oj. No i bardzo ładnie wygląda na koniu. Kurczę. O. Mi się podoba. Oprócz tego zrobiłam jeszcze parę ochraniaczy. Tak się przedstawiają. Na rzepy. Niezbyt fajne, bo się nie trzymają na koniu, ale to nieważne, nie? Ważne, że są. Dobra. I zrobiłam jeszcze derkę. Męczyłam się chyba pół dnia nad nią, bo musiałam dwa razy powtarzać ją. Bo mi się nitka urwała, prawie przy, na samym końcu. I jest taka. Kurczę, nie mogę za bardzo puścić teraz, znaczy pokazać, bo... O. O, teraz widać. I to jest taka na wzór Schleich, ale ma wstążki tylko takie, z tej strony nie ma nic. I to jest wstążka obszyta niteczkami. Tak. I jest na rzep. Na tym koniu o, prezentuje się w ten sposób. Ja nie wiem, jak to wyjdzie teraz, bo to jest mój pierwszy filmik, jeśli chodzi na tablecie, bo zawsze kręciłam z aparatu. Ale jak będzie lepiej, to będę kręcić właśnie z niego. O, tak się prezentuje. Dobra, i to było na tyle. W takim razie. No to nie wiem, piszcie w komentarzach, no, co byście chcieli, jakieś ten, bo w ogóle nie ma aktywności. A naprawdę mi się w domu teraz nudzi. No. Dobra, no to by było na tyle w takim razie. Tak. Dobra. No to piszcie, komentujcie, lajkujcie. Pa, pa!